Wiedząc, że przybliżenie liczby 10 do potęgi 1 trzecia jest równe takiej wartości, wyznacz przybliżenie liczb podpunkt A. Zobaczmy. Wiemy, że ile wynosi 10 do potęgi 1 trzeciej. To wiemy, to mamy podane w treści zadania. To jest to coś. I teraz 10 do potęgi 4 trzecich zapisz, że to jest 10 do potęgi 3 trzecie plus 1 trzecia. 3 trzecie dodać 1 trzecia to są 4 trzecie. No ale 10 do potęgi 3 trzecich to jest po prostu 10 do potęgi pierwszej razy 10 do potęgi 1 trzecia, bo my wiemy, że jak mnożymy liczbę o tej samej podstawie, to dodajemy te wykładniki. No i wówczas my wiemy, że 10 do potęgi 1 trzeciej to jest to 2 z kawałkiem. To piszemy to 2,154435 razy 10 do potęgi pierwszej, czyli po prostu 10. Mnożenie przez 10 przesuwa przecinek o jedną jednostkę w prawo, czyli będziemy mieli w przybliżeniu 21,54435. Podpunkt A mamy. Podpunkt B będzie analogiczny, tylko tutaj zauważ, że 10 do potęgi 10 trzecich można zapisać, przede wszystkim 10 trzecich to jest 3 i 1 trzecia, że to jest 10 do trzeciej razy 10 do 1 trzeciej. A jak już to zauważysz, no to wtedy zadanie staje się banalne, bo my piszemy właśnie to 10 do potęgi 1 trzeciej razy 10 do potęgi trzeciej, a 10 do trzeciej to jest 1000, bo 1 i 3 zera, a 10 do 1 trzeciej to jest wyrażenie. Właśnie to tutaj, czyli 2,154435 razy 1000. A my wiemy, że 1000 przesuwa nam przecinek o 3 miejsca w prawo. Raz, dwa, trzy, tutaj. Czyli będziemy mieli 2, 1, 5, 4,435. Czyli mnożymy wszystko przez 1000, mnożymy to przez 1000, otrzymujemy około taki wynik. Podpunkt C. 10 do minus 2 trzecich. Co z tym zrobić? 10 do potęgi minus 2 trzecie możemy zapisać, że to jest 10 do minus pierwszej razy 10 do 1 trzeciej. Zobacz, że to sobie możemy dodać i mamy wówczas 10 do potęgi minus 1 plus 1 trzecia, czyli to są właśnie te 10 do minus 2 trzecich. Ale co daje mi taki zapis? No, daje bardzo wiele, ponieważ 10 do potęgi 1 trzeciej to jest to przybliżenie, które mamy podane w treści zadania.
razy 10 do minus pierwszej, czyli 1 dziesiąta. Mnożenie przez 1 dziesiątą przesuwa mi przecinek o jedną jednostkę w lewą stronę, czyli zobacz, będziemy mieli teraz wynik 0,2154435. Przesunęliśmy przecinek w to miejsce, no to poprzedza dwójkę tutaj 0. To 0 sobie dopisujemy po prostu. Czyli to jest już mniej niż jedność. To będzie po prostu podzielone przez 10, to jest troszkę ponad 2 dziesiąte. No i mamy tę wartość. I podpunkt D, 10 do potęgi minus 5 trzecich. Tutaj zauważ, że to jest 10 do potęgi minus drugiej razy 10 do potęgi 1 trzeciej. Minus 2 to jest minus 6 trzecich, plus 1 trzecia wyjdzie minus 5 trzecich. I wówczas, jak tak to zapiszemy, to mamy 10 do 1 trzeciej razy 10 do minus drugiej. Za 1 trzecią wstawiamy to 2 z kawałkiem, czyli 2,154435 razy 10 do minus drugiej, czyli 1 setna. 1 setna przesuwa przecinek o 2 miejsca w lewą stronę, czyli będziemy mieli 0,02154435. Przesunęliśmy ten przecinek o dwie jednostki w lewo, czyli żeby wrócić do stanu poprzedniego, trzeba by przesunąć przecinek o dwie jednostki w prawo i wszystko się zgadza, czyli to jest taka wartość.